Scena czwarta. Równina w Danii. Wchodzi Fortynbras z wojskiem. Fortynbras. Mości rotmistrzu, idź, pozdrów ode mnie duńskiego króla, powiedz mu, że wskutek przyrzeczeń, jakie od niego otrzymał, Fortynbras prosi go o glejt do przejścia przez duńskie kraje. Wiesz, gdzie się zejść mamy. Jeżeli jego królewska mość będzie miała co do nas, to mu przydziędziem oddać należną czołobitność. Tak mu powiedz. Rotmistrz. Oznajmię mu to, panie. Fortynbras. Naprzód. Zwolna. Wychodzi z wojskiem. Wchodzą Hamlet, Rosencrantz i Guildenstern. Hamlet. Czyje to wojska, rotmistrzu? Rotmistrz. Norweskie. Hamlet. Gdzie one idą? Rotmistrz. Ku granikom Polski. Hamlet. Kto ma nad nimi dowództwo? Rotmistrz. Synowiec starego króla, Fortynbras. Hamlet. Czy pochód ich ma na celu podbój całej Polski? Lub pewnej części tylko? Rotmistrz. Prawdę mówiąc. I bez dodatków idziemy zagarnąć marny kęs ziemi, z którego kram sławy żaden nam inny nie przyjdzie pożytek. Za parę mędli dukatów nie chciałbym wziąć go w dzierżawę i pewnie by więcej nie przyniósł ani nam, ani Polakom, gdyby był w czynsz puszczony. Hamlet. W takim razie Polacy pewnie bronić go nie będą. Rotmistrz. Już tam są ze swym wojskiem. Hamlet. Wartoż tracić parę tysięcy dusz i 10 razy tyle dukatów za taki psi ogon. Jest to, zaprawdę, ślepy wrzód pokoju i pomyślności, który wewnątrz pęka i ani znaku nie daje na zewnątrz. Dlaczego człowiek umiera? Dziękuję ci, mości rotmistrzu. Rotmistrz. Bóg z wami, panowie. Wychodzi. Rosencrantz. Pójdziemyż dalej, mości książę. Hamlet. Zaraz. Służyć wam będę. Idźcie trochę naprzód. Wychodzą Rosencrantz i Guildenstern. Jakże mnie wszystko oskarża i wszystko leniwej zemście mej bodźca dodaje. Czymże jest człowiek, jeżeli najwyższym jego zadaniem i dobrem na ziemi jest tylko spanie i jadło? Bydlęciem. Szczerym bydlęciem. Ten, co nas obdarzył tak dzielną władzą myślenia, że może i wstecz, i naprzód poglądać, nie na to dał nam tę zdolność, ten udział boskości. Rozumem zwany, aby w nas jałowo leżał i butwiał. Jestli to więc skutkiem zwierzęcej, bydła godnej niepamięci, czy trwożliwego i drobiazgowego przewidywania, które ściśle biorąc, zawsze ma w sobie trzy części tchórzostwa, a tylko jedną mądrości. Doprawdy, nie mogę tego pojąć, że aż dotąd. Mówię do siebie, trzeba to uczynić. I kończę na tym, kiedy mi do czynu nie brak powodów, woli, sił i środków.
Przykłady, wielkie jak świat, stoją przecie przede mną, choćby to wojsko tak liczne i tak zasobne, pod wodzą takiego młodego księcia, który, zapalony szlachetną żądzą sławy, lekceważy ukrytą szalę wypadków i chętnie, co jest doczesne i przemijające, na sztych wystawia hazardom zagładzie. Za co? Za marną łupinę orzecha. Prawdziwie wielkim być to nie wojować. O byle głupstwo bez wielkiej przyczyny. Lecz wielkomyślnie oźbło nawet walczyć. Gdzie honor każe. I cóż ja wart jestem? Ja, który ojca zgon, zhańbienie matki śpiąco przepuszczam. Gdy oto ze wstydem widzę przed sobą bliską śmierć 20 000 ludzi, którzy dla Cymerii, dla widma sławy w grób idą jak w łóżko, aby wywalczyć nikczemną pięć ziemi, na której nie ma dość miejsca do walki, ani dość darni, by skryła mogiły tych, co polegną. Bądź odtąd zażartą, o wolo moja, albo wzgardy wartą. Wychodzi.